No hej koledzy, koleżanki. Ostatnio tutaj mam dyskusję wśród znajomych o wojsku, o tym, czy ta obowiązkowa służba wojskowa powinna być, jak to wygląda. Padło pytanie, czy ja byłem w wojsku i dlaczego nie byłem, bo powiem wam oczywiście szczerze na samym początku, że poszedłem na studia. Skorzystałem z możliwości nie pójścia do wojska, z premedytacją i poszedłem na studia. Jakie były kulisy mojej decyzji? No, jak wiecie, ja się zajmuję, nie wiem, czy się kiedyś chwaliłem, czy nie, ale no, nie wiem, siódmy, ósmy, dziewiąty rok życia ja się zajmuję tematyką, którą możemy nazwać około militarną, survivalową, tak zwany orienting na początku i tak dalej. Ale to już inna historia, do, do tego kiedy indziej wrócę. Natomiast no, mogłoby się wydawać, że taki człowiek jak ja to będzie chciał pójść się sprawdzić do wojska. I tak nawet chodziły mi po głowie takie jakieś ala survivalowe tutaj myśli. Do naszej szkoły, do naszego liceum też przyjeżdżali wojskowi promować, załóżmy, no, pójście do wojska, tak? I no, ja byłem jednym, nie ukrywam, z aktywniejszych uczestników, załóżmy, szkolnych spotkań. Rozmawiałem z jednym z oficerów, który do nas przyjeżdżał, rozmawiał, jak to wszystko wygląda, tak dalej, czy są perspektywy, czy nie. No, byłem tam zapewniany, że wtedy dosyć dobrze już porozumiewałem się angielskim, że dla mnie są fajne szanse i tak dalej. Natomiast powiem wprost, zacząłem robić taki wywiad o wojsku, o tym, jak wygląda służba, jakie to daje perspektywy po znajomych, po starszych kuzynach dalszych, którzy w wojsku byli. Okazało się, że jednego sąsiada wzięli do wojska ze wsi, drugiego, bo tam rodzina kiedyś domek na wsi miała, nie? No i rozmawiam z chłopakami. Potem, no i tak, no jeden sąsiedzi, o, starsi sąsiedzi, akurat miałem takich chłopaków starszych parę lat, sąsiadów, którzy do woja poszli. Się tam z, <clears throat> z przyczyn jakiegoś wspólnego hobby elektronicznego, mimo młodego wieku, się z tymi starszymi chłopakami gdzieś tam zadawałem. No i mówię, no i słuchajcie, jakaś sytuacja. Przychodzi mi sąsiad z woja, wraca i mówi mi tak: Remigiusz, spier od wojska. Zmarnowane dwa lata. Zmarnowane dwa lata życia. Mówi tak, niczego się nie nauczyłem. Nic, nic. Nie chciał za bardzo mówić, co się działo w wojsku. Mówił, że była fala, tak? Mówi mi tylko tak, jeżeli chodzi o jakikolwiek samorozwój, karierę, cokolwiek chcesz w życiu osiągnąć. Wtedy, ja mówię oczywiście o wojsku, zaznaczam, dwadzieścia, dwadzieścia parę lat temu, tak? Żeby było jasne tutaj. Zasadnicza służba wojskowa, lata dziewięćdziesiąte, powiedzmy, początek dwutysięcznych, tak? Mówi sąsiad tak, no ja miałem ambicje jakieś, nie? Mówi, ambicje, że zrobię to wojsko, bo chciałem, tak? Ale potem pójdę na studia związane no, z jakimiś inżynierskimi sprawami. Mówi, słuchaj, e, masakra, przez rok strata czterdzieści procent wiedzy, matematyka, fizyka, umiejętność rozwiązywania zadań, testów, wszystkiego, nie ma szans się na studia dostać. Przez rok tracisz czterdzieści procent wiedzy, przez kolejny rok tracisz kolejne czterdzieści procent wiedzy. Istotnie, sąsiad, wiem, chyba z, z, z rok, półtora, dwa lata się douczał, robił jeszcze raz materiał liceum, e, chodził na jakieś korepetycje z matematyki, ostro. No, on nie wychodził z domu, bo pracował już gdzieś tam, ale no praktycznie nie widać go było, nie wychodził z domu, tylko wkuwał, żeby wrócić na ścieżki kariery, bo wojsko nic nie dało, nic. Dobra, kolejny sąsiad, sytuacja identyczna, zresztą koledzy. Sytuacja identyczna po prostu. Nie chciał za bardzo mówić, co się dzieje, co się działo. Oczywiście słowo fala, gnojenie, gnębienie młodego człowieka. Wiesz, unikaj tego jak możesz. Rób cokolwiek, rób, unikaj tego. Dobra, jedziemy dalej. Kuzyn, kuzyn. Kuzyn mi przyznał wprost. E, fala, e, mycie klatki schodowej szczoteczką do zębów, w skrajnych sytuacjach yy, mycie kibli szczoteczką do zębów po nocy, yy, nie wiem, gleba, fala, tak, wycieranie koszulami mokrej podłogi, falowanie, tak, poniżanie yy, młodych ludzi, tak, i tak dalej, nie? No, potem spokój, chyba że potem spokój w drugiej części służby, ale no takie gówniane gnębienie, nie? Mówię sobie, kur mać, ja, ja jestem takim dumnym człowiekiem, nie dam sobie pomiatać. No, no nie pozwoliłbym sobie na coś takiego, nie? No, byłby problem, bo no, bym, bym się opierał tutaj. No, no to nie dla mnie, to nie dla mnie po prostu. Jestem za dumny na to, mówię. No dobra, yy, to był kuzyn, tak? Mówi o falowaniu. Dobra, pytam, czy w wojsku można coś zrobić, tych wszystkich trzech chłopaków? Jakie są możliwości realne, co można zrobić? No, kuzynowi się udało yy, prawko na ciężarówkę zrobić. Tylko tyle dobrego. Tamtym dwój, dwójce nic. Sąsiad. Sąsiad ze wsi. E, mówi tak. Jednostka, jedna wielka patologia. Oczywiście fala, jazda na szmacie po nocy i tak dalej. E, Co tam jeszcze? Co robiłeś w wojsku? Strzelałeś? Nie, praktycznie nie strzelałem, nie przypominam sobie, może raz. No i na czym wojsko polegało? No, głównie paliliśmy takie zielone, zielone coś, co można włożyć do bibułki i zapalić. Nie będę wyrażał się tutaj, ponieważ YouTube obcina zasięgi za promocję rzeczy niemoralnych. No robili tą rzecz niemoralną, palili tą rzecz niemoralną non-stop. No i przemycanie W D czterdzieści, czyli wysokiego woltażu procentowego na jednostkę i non-stop korba, tak? Jak tylko dało się to zrobić. Czyli takie powiedzmy więzienie z dziurą w płocie, mówi, tak? Gówno, nic z tego nie wyciągnąłem, strata życia, strata pieniędzy i tak dalej, tak? No. Kolejne są, uwaga, i teraz światełko w tunelu, żeby nie było, że, że cały czas psioczę. I z, te, z opowieści niektórych kolegów też na grupie starszych yy, wynika z tego, że po prostu trzeba było mieć albo szczęście wielkie, albo znajomości, albo być osobą wybitną, bo uwaga, jeden z sąsiadów pojechał na misję do Jugosławii. No i oczywiście ten sąsiad wspomina wojsko jako coś interesującego, yy, przygoda życiowa, yy, inne traktowanie, wiadomo, i tu światełko w tunelu, tak? No ale mamy powiedzmy, z tego co ja wywiad robiłem, to mam, no nie wiem, jedną osobę, która się pozytywnie wypowiedziała, trzy osoby, które się skrajnie negatywnie o tym wypowiedziały. Powiedziałem po prostu, powiedziałem historię, jak to było. Może tych dwóch pierwszych bez jakichś szczegółów w stylu, że mi głowę do kibla wkładali i tak dalej, tak? No ale generalnie, generalnie yy, poza jakieś luźniejsze rozmowy z ludźmi, fala, fala, fala. Kto mógł w moim pokoleniu uciekał po prostu, nawet na jakieś gówniane studia typu Bolek i Lolek, że tak powiem, historia glonów futerkowych w powiecie kartuskim, za przeproszeniem, specjalizacja tego typu i skrobanie marchewki, technologia skrobania marchewki skrobaczką czterosuwową. Były jakieś tam studia na jakichś lokalnych takich uczelniach typu Bolka i Lolka w Pcimiu Dolnym. Każdy, kto mógł, no, wystraszony przede wszystkim tą falą, tak, tym chamstwem, pijaństwem, tym, że się, no co ambitniejsi też po prostu no, brali pod uwagę te, te, te elementy. No po prostu było to postrzegane bardzo negatywnie, to co się dzieje w czasie służby wojskowej. Czy jakieś jeszcze pozytywne mam? No nie chcę już wymieniać po, po nazwiskach i tak dalej, ale Potem, potem, po latach, często rozmawiałem z ludźmi o wojsku, słuchałem potem w ostatnich latach gości z kanałów wojskowych, no i dokładnie no, pojawia się podobny scenariusz, jeżeli ktoś miał znajomości, jeżeli ktoś trafił na fajną uczelnię wojskową, czy na fajną jednostkę, to nawet mimo jakichś takich elementów, wiadomo, no, falowania, to no, było super, nie? Było super. Chłop, jeden z chłopaków, który kiedyś współpracował ze mną, w cudzysłowiu powiedzmy tutaj, no, sam mówi, że poszedł do woja jako chucherko, wrócił jako facet ze stalowymi mięśniami praktycznie i, i za mundurem panny sznurem, super w ogóle rewelka, pewność siebie, nie wiem, S M V tak zwane, trzysta procent do góry. Też oczywiście pozytywny argument o wojsku, ale słuchajcie, ostatnio tutaj też dzięki kumplowi, jak będzie chciał, to sam skomentuje, pośrednio rozmowy odbyte ze starymi wojakami z P R L u i tutaj pierwszy pan, którego nazwiemy Samiec Alfa, myślę, że się nie obrazi o to, no zapytany o to, ile było tego strzelania w wojsku, ile było, bo to ostatnio nas bardzo interesuje, trening strzelecki, oświadczył, że no owszem, było kilka strzałów oddanych co parę miesięcy. No, słuchajcie. No ale oczywiście opowieści o wojsku, jak to było super, co nie miara, natomiast okazuje się, że strzelania było co parę miesięcy. No drugi pan, tak, pan W, dobrze kolego yy, mówię, no pan W, no czy on w ogóle strzelał? Też chyba dwa razy w ciągu służby, czy trzy, po parę nabojów. E, no to opowiadał o alarmach bojowych regularnych, gdzie po prostu no, alarm polegał na tym, że w środku nocy jeździli na szmacie i, i czyścili po prostu podłogi, tak? To był alarm bojowy. Więc znowu tu się potwierdza to, że no, wojsko było takim, nie wiem, nie, nie wiem właściwie, co tam się robiło w tym wojsku. Nie? No, strzelanie na raz na parę miesięcy to żenada dla mnie trochę, tak? Ja rozumiem, że też jest wiele komponentów, które trzeba wyćwiczyć, jakąś współpracę w drużynie, dyscyplinę, ćwiczenia fizyczne i tak dalej, jakąś tam teorię, no ale no słuchajcie ludzie, lata dziewięćdziesiąte, wcześniejsze osiemdziesiąte, początek dwutysięcznych, dopóki ten system nie padł i cholera, strzelanie raz na kilka tych, no po prostu no, no słabo. Kolejny kolega, dawny kolega z, blog, z blogu, kolega T, nie będę też mówił imienia, żeby tam nikt nie skojarzył. Ciekawa służba, bo w wojskach jakichś radarowych i tak dalej, ale znowu, czego się nauczyłeś, z czym wyszedłeś z wojska i tak dalej. Ile strzelałeś? W ciągu, w ciągu służby Strzeliłem w ciągu całej służby, teraz nie pamiętam, ale no łącznie siedem do dziewięciu pocisków i najwięcej czasu w tym treningu strzeleckim zajęło szukanie łusek, bo trzeba było zdać łuski po strzelaniu z, z broni, które się wystrzeliło. Ponieważ strzelanie było na poligonie piaszczystym, więc nie można było wrócić bez po prostu zdania łusek, żeby nie podejrzenia o kradzież pocisku. No i ileś tam godzin prze, prze, przesypywania sitem piachu, żeby odnaleźć swoją łuskę po strzelaniu, która się gdzieś tam wryła w piach, tak? A człowiek w trakcie nie patrzył, tak, gdzie to leci. No i tyle, tyle z wojska mi mówi kolega T, tak? Więc no, znowu kolejny jakiś przykład, jak to wyglądało lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, początek dwutysięcznych. No jak słucham takich opowieści, to mnie lekko skręca. I oczywiście jeszcze raz mówię, że no, nieliczne osoby wy-, wygląda, powtarzam się trzeci raz, nieliczne osoby, które fajnie trafiły i coś osiągnęły. Reszta cała taka typowa, przeciętna, zasadnicza służba wojskowa to takie Alcatraz z dziurą w płocie. To będę powtarzał cały czas na podstawie tego, co mi koledzy mówią. No więc jeżeli bym taką retrospekcję robił i udałoby mi się wrócić w przeszłość, no to naprawdę, no nie wiem, udałoby mi się bez znajomości dostać do jakiejś fajnej jednostki, coś fajnego osiągnąć, czy trafiłbym do, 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 do spędu bydła typu Alcatraz i stracił po prostu mój czas. Jeszcze, żeby już mówiłem to w audycji na YouTubie, łyk herbaty, ale przypomnę tę opowieść. Około dwóch lat temu zdarzyło mi się z rezerwistą imprezować, który wrócił świeżo z ćwiczeń. Gdzieś tam grono znajomych znajomych, nie pamiętam nawet jak się nazywa, po prostu rozmowa w pubie, przy, przy barze. On podekscytowany, bo z ćwiczeń wrócił i tak dalej. Ja go zacząłem dokładnie wypytywać, co się działo na ćwiczeniach. Słuchajcie, zostali rezerwiści po tych latach dwudziestu paru wezwani do odbycia ćwiczeń. Nie dostali broni do ręki w ogóle, ponieważ dowódcy stwierdzili, że byłoby to idiotyczne. Mamy ludzi, z którymi wojsko nie ma kontaktu od x lat, nie wiadomo w jakim są stanie psychicznym, nie wiadomo, czy komuś coś nie odwali, czy ktoś nie zrobi głupiej rzeczy, mając broń, więc lepiej im tym broni nie dawać. Przeobozowali w wojskowych namiotach, przespali jedną tam dwie noce, oczywiście wiadomo, bajlando było, tak, bo musiało być. No i potem jako część ćwiczeń trzydziestokilometrowy marsz yy, po prostu w ekwipunku. Nikt tego marszu nie przeszedł, nikt po prostu i tylko za yy, grupą jechały dwie ciężarówki, zbierały na pakę tych ludzi, którzy nie byli w stanie poruszać się już, no bo w wieku czterdzieści plus większość panów w Polsce kondycji nie ma żadnej. Moja kondycja oczywiście też wymaga poprawy. No wielokrotnie wam mówiłem, że staram się to zrobić, bo trochę mi się chorowało na różne Dawidy dziewiętnaste i inne przypadłości yy, świrusowe, tak, więc no trzeba tutaj te parę miesięcy laby yy, odpracować. No natomiast z tego, co słyszę, to, to, to w porównaniu do moich na przykład ostatnich osiągów, to no większość ludzi w Polsce, mężczyzn czterdzieści plus, rezerwistów, no nie nadaje się po prostu fizycznie do niczego. I teraz tak, ja oczywiście serdecznie pozdrawiam, jak ktoś wysłuchał do końca, tych z Was, którzy mieli udaną swoją służbę wojskową w późniejszych latach, czy nawet w moich latach, tak, którzy z tego coś wyciągnęli fajnego. Może Wy temu młodemu pokoleniu przekażecie nie zapieprzanie o trzeciej w nocy na szmacie po jednostce i mycie szczoteczką do zębów kibla. Nie uważam, żeby te czynności się do obronności ojczyzny tutaj jakkolwiek tutaj przyczyniały w sensie pozytywnym, raczej chyba negatywnym. No i no życzę Wam, tym, którzy mieliście kontakt realny z wojskiem, żebyście tylko to pozytywne jakby słowo i, i zachętę nieśli nowemu pokoleniu. Jeżeli szkolicie tych młodych ludzi, to falujcie tak, bo trzeba trochę młodego człowieka utemperować, ale tak falujcie, żeby ten młody człowiek zachował swoją godność i dumę, honor z tego, że nosi po prostu polskiego orła i e, polską flagę, tak? Zamiast y, szmacić kogoś myciem e, po prostu szczoteczką kibla na jakichś ćwiczeniach wojskowych i tak dalej, zróbcie mu, nie wiem, po górach trzydzieści kilometrów marszu, żeby po prostu, nie wiem, język, język do ziemi spadł, ale to będzie piękna, pozytywna przygoda, a nie szmace, wyzwanie, stawienie czoła wyzwaniu jakimś fizycznemu, przygodzie. No, fajna atmosfera, a nie na jakieś poniżające człowieka czynności, tak? To tak jakbym mógł, jeżeli ktoś mnie słucha z jakichś tam szkoleń, czy, czy z, in, z, z jakichś takich, że tak powiem, jeszcze raz się powtórzę, ktoś, kto ma wpływ, nie wiem, na szkolenie młodzieży w W O T na przykład, tak, to no róbcie tak, żeby ci młodzi ludzie wychodzili z dumą, żeby polski mundur znaczyło to, co powinno znaczyć, czyli duma, a nie jak w moich latach jeżdżenia na szmacie, tak, po prostu, bo to, to był jeden z przyczyn, dla których no, ja odmówiłem tej przygody, można powiedzieć. I tyle, trochę smutny dzisiaj odcinek.
Ale no, ze złych rzeczy, z negatywnych też trzeba wyciągnąć na przyszłość po prostu wnioski. A co mogą robić koledzy, którzy no, są w wieku około, nie wiem, trzydzieści parę plus, czterdzieści plus i trochę, trochę im żal, trochę tego, nie, tej przygody mitycznej utraconej. Nie, słuchajcie, nie żałujcie tego, naprawdę. Yy, mówię, no poza szczęściarzami to dla większości osób w tych latach nie było warto. No teraz natomiast możecie zachęcać swoich synów do aktywności jakichś tam militarnych, a samemu tworzyć jakąś obronę cywilną, doskonalić swoje umiejętności strzeleckie, terenowe, komunikacyjne, doskonalić swoją wiedzę, że tak powiem, mężczyźni w sile wieku moim, moim zdaniem też się mogą przyczynić tutaj wciąż do obronności ojczyzny. A rzeczą według mnie najbardziej zaniedbaną po prostu, jeżeli chodzi o te sprawy wojskowe, jest nie latanie z kałachem po poligonie, tylko kwestie obrony cywilnej, kwestie właśnie preperskie, kwestie zapewnienia schronienia bliskim, kwestia ochrony ludności cywilnej, kobiety, dzieci i tak dalej. Tyle. Działajcie, komentujcie, proszę o dyskusję z szacunkiem, no bo jak ktoś będzie fikał, to będzie po prostu usunięty i tyle. A to się niestety czasem zdarza. Trzymajcie się, hej.